To jest koszulka Messiego, a to jest Paryż.
W dzisiejszym odcinku muszę zdobyć autograf Messiego na koszulce.
Opracowałem plan, gdzie można spotkać Messiego i 5 maja pojechałem do Paryża, aby w końcu zdobyć jego autograf. Ale nie będzie to łatwe. Cały czas obok Messiego jest ochrona, która uniemożliwia podejście. Mimo to wiem, gdzie mieszka, wiem, gdzie trenuje PSG i wiem, gdzie Leo chodzi do restauracji. Postaram się zrobić wszystko, co w mojej mocy, aby zdobyć jego autograf. Sponsorem kanału jest TotalBet. Podczas rejestracji z kodem Qesek odbierz darmowe 10 zł freebetu. Link znajduje się w opisie.
Więc dzisiaj musimy zdobyć autograf Messiego. Jak będzie inny piłkarz, to też będzie spoko. A autograf zdobędziemy na koszulce Paris Saint-Germain, więc jesteśmy pod stadionem i kierujemy się do oficjalnego sklepu kibica.
Weszliśmy tam, aby kupić koszulkę Messiego.
Więc mamy koszulkę Messiego, koszulka Paris Saint-Germain i to właśnie na niej będę musiał dzisiaj zdobyć autograf, więc idziemy zapłacić i zaraz jedziemy na centrum treningowe, gdzie Paris Saint-Germain ma trening.
Była również koszulka Mbappé, ale szybko zapłaciliśmy, odebraliśmy koszulkę i
Jedziemy teraz na centrum treningowe.
nie mieliśmy dużo czasu, bo była już 12, a około 13 kończył się trening PSG. W internecie znaleźliśmy informację, że PSG trenuje na obrzeżach Paryża i jest to ośrodek treningowy Camp des Loges, więc pojechaliśmy w to miejsce.
Dojechaliśmy pod centrum treningowe PSG, które znajduje się poza miastem. Co ciekawe, już PSG ma wybudowany nowy obiekt, gdzie w przyszłym sezonie się będą przenosić, ale tam pojedziemy później, ponieważ jeszcze trenują tutaj. Mamy koszulkę Messiego i będziemy chcieli zdobyć jego autograf.
Ośrodek treningowy PSG jest duży i są dwie bramy, którymi mogą wyjeżdżać piłkarze.
Jest godzina 12:30, a to oznacza, że powoli będzie zbliżać się koniec treningu. Ogólnie są dwa wyjazdy, więc się rozdzieliliśmy. Jedna osoba, Kuba, stoi tam, zobaczcie, co u niego się dzieje.
Kuba kontroluje bramę, gdzie mogą wyjeżdżać piłkarze. Na nasze szczęście jest tutaj droga jednokierunkowa, więc jak wyjadą z bramy numer 1, to i tak muszą przejechać obok nas.
Kolejny operator nagrywa z takiej górki, gdzie widać parking, gdzie stoją wszystkie samochody.
Więc zajrzyjmy na parking piłkarzy PSG. Tak jak widać, stoją Porsche, Mercedesy, Lamborghini i wiele innych drogich i szybkich aut.
Ale też na kilku nagraniach widzieliśmy, że z tej bramy będzie wyjeżdżał Leo Messi, a także Neymar. Dlatego my czekamy w tym miejscu, bo i tak to jest droga jednokierunkowa i jak się zatrzymają, to właśnie gdzieś tutaj na tej drodze. No i ja najbardziej oczywiście chcę zdobyć autograf tego oto pana Leo Messiego.
Na parkingu zaczął się ruch.
Cały czas czekamy, jak otworzy się ta brama. Jeszcze nie wjechał żaden piłkarz, ale widać, że zbierają się tutaj kibice. Jest także dziennikarz Hiszpanii, o którym mówiliśmy. No i czekamy, czekamy cały czas, oczywiście najbardziej na Leo Messiego, ale jeśli ktoś inny się zatrzyma, to oczywiście się nie obrazimy.
I w tym momencie otworzyła się brama i zobaczyliśmy kuriera DPD, który wjeżdżał na ośrodek.
No mogliście po części zobaczyć, jak to wygląda. Znowu zamknęli bramę. Wypuśćcie Messiego.
Ta, czemu oni się tak bunkrują? Czego się boją?
My tylko chcemy autograf.
No właśnie, ewentualnie zdjęcie jeszcze.
Tak, no. W ogóle to jest ostatnia szansa, żeby zdobyć jego autograf na koszulce Paris Saint-Germain, gdzie jeszcze jest w Paryżu, bo...
Tak.
No ile mu zostało tutaj? Chwila.
Niewiele, ale myślę, że później też niechętnie będzie podpisywał na tej koszulce. Chyba nie będzie dobrze wspominał taki czas.
To prawda. W sumie ja też bym wolał na koszulce Barcelony niż na Paris Saint-Germain, ale nie obrażę się oczywiście, jak już da ten autograf, nie? To tak jakby może być.
I nagle otworzyła się brama i wyjechał.
Nie zatrzymał się. Ale pokazał okejkę. Nie no, pokazał, żebyście stawili łapkę w górę, bo jak wbijecie 5000, to będziemy musieli zdobyć autograf Kyliana Mbappé. No i oczywiście kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, żeby nie przegapić tego filmu.
Na parkingu pojawił się pierwszy piłkarz PSG, Ekitike. Chwilę popatrzył na swoje Audi i wsiadł do samochodu. Wyjechał pierwszą bramą i ruszył w naszym kierunku, a my zaczęliśmy szybko biec, aby zdążyć na światła. Jak widać, trafił na czerwone, więc wkroczyliśmy do akcji.
Pokażę, że... Okej. Merci beaucoup. Mamy autograf, widzowie, czekamy dalej.
Po Ekitike na parkingu pojawił się Soler, który zamienił dwa słowa z kibicem i wsiadł do auta. Soler zatrzymał się przy młodych kibicach. Chwilę później ruszył w naszym kierunku. Mieliśmy dużo szczęścia i Soler zatrzymał się również obok nas.
Okej.
Chciałem jeszcze szybko zrobić zdjęcie, ale niestety odjechał.
Więc mamy dwa autografy, co prawda nie Messi, nie Neymar, ale Ekitike i Soler.
Na koszulce miałem już dwa autografy, ale cały czas czekałem na Messiego, a w tym momencie na parkingu pojawił się Donnarumma. Włoch jeździ pięknym Lamborghini i kiedy wyjeżdżał ze środka treningowego, postanowił się zatrzymać. Ochroniarz kazał naszemu operatorowi wyłączyć kamerę i chwilę później Donnarumma ruszył w naszym kierunku.
No niestety Donnarumma się nie zatrzymał.
Ale nie był to koniec zbierania autografów. Dalej na ośrodku jest Neymar, Messi i Mbappé.
Wpadliśmy na znakomity pomysł, jak zdobyć autograf Messiego.
Jak wywołać wilka z lasu.
Dokładnie tak. Messi!
Messi! To jeszcze raz.
Messi! Messi! Nie będę przestał tak przez godzinę, dopóki nie wyjedzie.
I w końcu wyjechał, ale nie Messi, tylko Bernat.
Wolnym tempem ruszył w naszym kierunku i się zatrzymał.
No. Teraz na koszulce udało się zdobyć autograf Bernata. Proszę bardzo, podpisane.
Zaraz zatrzymał się kolejny samochód.
Siedzi. Nie. No, to był Marquinhos.
I uwaga, operator dał mi informację, że do busa wsiada Hakimi, a także Mbappé.
No, więc teraz wyjechał Mbappé i Hakimi, tutaj panowie, którzy pilnują porządku na drodze, kiedy piłkarze rozdają autografy. Podpowiedzieli nam, no już Mbappé dzisiaj autografu się nie uda zdobyć, ale oglądajcie film do końca, bo jeszcze kilku piłkarzy zostało.
A został Neymar i Messi, którzy właśnie wyszli z klubowego budynku.
Ney, para el chiringuito hay opciones de volver al Barça. Leo, tienes decidido.
Jak widzicie, nagrałem Neymara i Messiego. Zawodnicy chwilę porozmawiali, a następnie Messi wsiadł do pierwszego busa, a Neymar poszedł do drugiego. Później otworzyła się brama i wyjechali.
Neymar jest w tym Mercedesie.
Niestety się nie zatrzymali, ale razem z kibicami zaczęliśmy biec na światła, aby jeszcze powalczyć.
Więc ośrodek opuścił Messi i Neymar. No szkoda, nie udało się zdobyć autografu, dzisiaj nie zatrzymali. Ale uwaga, mam dla was fajną propozycję. Jak bijecie 5000 łapek w górę, to następnego dnia tutaj przychodzimy i znowu czekamy na Messiego na tym skrzyżowaniu. Moim zdaniem największa szansa, żeby zdobyć autograf, to jest właśnie na tych światłach. Dlatego zostawiajcie łapę w górę, no i kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, żeby nie przegapić tego filmu.
Kiedy wracaliśmy do samochodu, spotkaliśmy jeszcze jednego piłkarza.
Teraz z obiektu wyjechał Mendes.
W kolejnym odcinku będę musiał zdobyć autograf Mbappé, Messiego i Neymara. Ten film pojawi się w następną niedzielę o godzinie 10. Kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, aby nie przegapić tego filmu.